W Salusie od dwóch lat zajmujemy się również iniekcjami doszklistkowymi, leczeniem wysiękowej postaci A M D, czyli zwyrodnienia plamki związanej z wiekiem. Do takiego programu lekowego kwalifikowany jest pacjent po wcześniejszej wizycie u okulisty. Potrzebne jest skierowanie do poradni okulistycznej celem kwalifikacji do programu lekowego, czy od okulisty z rejonu, czy od okulisty, który pracuje u nas w Salusie.